W realiach kościelnych pół roku to dobry czas na pierwsze podsumowanie, a papież Leon XIV wkracza właśnie w siódmy miesiąc swojego urzędowania. Co możemy do tej pory powiedzieć o nowym Ojcu Świętym? Przyjrzymy się temu dokładniej. Co było, przynajmniej z mojej perspektywy, dobre, a co powoduje jednak zmartwienie i niezrozumienie.
Nowa książka księdza Roberta Skrzypczaka. Kto wierzy, widzi więcej. Wejdź na www.bialykruk.pl, gdzie nowe dzieło księdza Skrzypczaka kupisz z dużym rabatem.
Wybrałem 6 punktów i chciałbym zacząć od pozytywów, które niewątpliwie są mocno obecne w pontyfikacie nowego papieża. I tu pierwszy punkt według mnie to jest wyraźny sprzeciw wobec ideologii gender i prób redefinicji antropologii chrześcijańskiej. To widać od pierwszych dni pontyfikatu Leona XIV. Konsekwentnie akcentuje on klasyczną antropologię chrześcijańską. Co to znaczy? Ano to, że człowiek jest stworzony jako mężczyzna i kobieta, więc taka oczywistość, a rodzina wyrasta ze stałego związku kobiety i mężczyzny. Tak to dzisiaj niestety trzeba przypominać i dobrze, że papież to robi. On w wystąpieniach programowych przypomina o nienaruszalnej godności osoby ludzkiej od poczęcia do śmierci oraz o społecznej roli rodziny. I to przedstawiał w wielu miejscach, między innymi w przemówieniach do korpusu dyplomatycznego czy do różnych środowisk akademickich, co uważam za szczególnie ważne, że to właśnie mówił do nich. W tle tego nauczania stoją także wypowiedzi Leona XIV jeszcze z czasów biskupich, czy jak był augustianinem, ojcem generalnym Augustianów, bo wtedy jeszcze jako Robert Francis Prevost publicznie przestrzegał przed ideologią gender, wskazując, i tu cytat, że promuje ona tworzenie płci, które nie istnieją. I nie chodzi tutaj tylko o ten słynny wykład ojca Prevosta z 2012 roku, bo wtedy można powiedzieć, że to były czasy Benedykta XVI i należało tak mówić. Ale także już będąc biskupem w Peru, biskup Prevost wygłosił podobne, bardzo mocne przemówienie w uniwersytecie w Chiclayo w sierpniu 2015 roku. Zresztą oba te przemówienia z 12 i z 15 roku są w mojej książce o Leonie XIV w całości, więc jeżeli chcecie je poznać, to zapraszam. Ale także teraz, na dniach, już jako papież, Ojciec Święty de facto powtórzył te słowa, które mówił w 15 roku w Chiclayo. I znowu powtórzył je podczas spotkania z peruwiańską delegacją akademicką.
Odnosząc się do człowieka, papież nieustannie podkreśla, że jest to mężczyzna i kobieta stworzeni na obraz Boga. Tu nie ma żadnej dwuznaczności. Podobnie zresztą Leon wykluczył kapłaństwo kobiet czy akceptację związków LGBT. Nie jest prawdą to, że papież powiedział, że w przyszłości być może to się zmieni. Nie. Papież powiedział wręcz odwrotnie, że w przewidywalnej przyszłości to się nie zmieni. I to było jedyne jego zastrzeżenie. Jako papież czy jako człowiek może patrzeć tylko w horyzoncie swojego życia i nie jest w stanie zagwarantować, co będzie za 500 czy za 1000 lat. Ale on sam na pewno takich zmian nie dokona. Owszem, i to mówi Leon XIV również, że Kościół ma być otwarty i zjednoczony, ale ta otwartość nie polega na relatywizacji prawdy o człowieku. Prawda, zarówno ta przez małe p, jak i duże p, stanowi centralne nauczanie Leona XIV. I papież wysyła tutaj konkretne i jasne komunikaty i to jest znaczącą różnicą wobec jego poprzednika. I właśnie w tym kluczu Leon XIV zachęca środowiska kościelne do odczytywania tak zwanych znaków czasu, ale pozostając przy korzeniach charyzmatów i tradycji przez duże T. A skoro już mówimy o tradycji, to przejdźmy do drugiego punktu, który uważam za pozytywny, i to jest otwartość wobec środowisk tradycyjnych. W pierwszych miesiącach swojego pontyfikatu Leon XIV wysłał naprawdę sporo dobrych sygnałów do katolików przywiązanych do starszej formy rytu rzymskiego. To były sygnały realnej otwartości. Oczywiście najbardziej namacalnym gestem było udzielenie zgody kardynałowi Burke'owi na odprawienie tradycyjnej mszy świętej w Bazylice Świętego Piotra. To było niedawno, kilkanaście dni temu, 25 października. I bazylika była pełna i myślę, że tutaj to też był ważny, jasny sygnał dla papieża Leona XIV, który z pewnością to widział, jak żywe jest zainteresowanie mszą tradycyjną. No i dodajmy, że w poprzednich latach grupa pielgrzymów przecież nie otrzymywała takiego pozwolenia od papieża Franciszka. Tym razem Watykan sam podkreślił, że decyzja zapadła za wiedzą i za zgodą papieża. To jest jasny sygnał pojednawczy wobec tradycjonalistów po okresie, no trzeba powiedzieć, zupełnie niezrozumiałych restrykcji z czasów Traditionis Custodes i pontyfikatu papieża Franciszka. Ale te sygnały pojednania nie ograniczyły się wcale do tego jednego wydarzenia. Podczas wakacji papież Leon XIV przyznawał nowe zgody lub też przedłużał istniejące zgody w tych diecezjach, w których chciano odprawiać mszę świętą w rycie rzymskim. A obecnie w Watykanie trwają prace, aby na spokojnie dokonać oceny sytuacji liturgicznej w Kościele. I warto też odnotować, że w oficjalnych mediach watykańskich zmienił się ton wobec katolików tradycyjnych. Dziś jest on neutralny.
Ale jeszcze podczas pontyfikatu papieża Franciszka bywał miejscami jawnie krytyczny, no czasami też po prostu niemiły. A teraz podkreśla się, że celem nowego papieża jest jedność w posłuszeństwie, ale wcale nie jednolitość stylistyczna. I to jest duża zmiana. I ona na pewno była nakazana odgórnie. I wskazuje na to, że papież Leon XIV temat rytu rzymskiego chce uporządkować w zgodzie. I bardzo dobrze. Trzeci punkt, który odczytuję bardzo pozytywnie w pontyfikacie Leona XIV, to jest jego niezłomna obrona życia. I to też od pierwszych dni pontyfikatu Leon XIV akcentuje. Akcentuje tę nienaruszalną godność każdej osoby ludzkiej, od poczęcia do naturalnej śmierci. W pierwszym takim programowym przemówieniu do korpusu dyplomatycznego podkreślił, że ład społeczny nie utrzyma się bez inwestowania w małżeństwo kobiety i mężczyzny oraz w ochronę najsłabszych, nienarodzonych, chorych czy starszych. I od tego czasu papież Leon XIV, podobnie jak święty Jan Paweł II, wielokrotnie podkreślał godność życia ludzkiego. To się pojawia bardzo często jako taka jakby naturalna część wielu jego przemówień, ale oczywiście rzadko kiedy przebija się do głównego przekazu medialnego, no bo tam nie ma niczego klikalnego. To jest papież, który upomina się o godność nienarodzonych, starszych czy chorych. No, powiedziałoby się nic niezwykłego, więc takich wiadomości niestety próżno szukać w mediach głównego nurtu, ale naprawdę było tego wiele. Na przykład Leon oficjalnie wsparł odbywający się w Anglii, Walii, Szkocji oraz Irlandii Dzień Życia, pisząc o, cytat, znaczeniu i wartości życia na każdym etapie i w każdym stanie. A na przykład w liście do arcybiskupa Sherringtona Leon XIV z kolei sprzeciwił się eutanazji, pisząc tak, cytat: Należy zwrócić uwagę ludzi na to, jak tajemnica cierpienia, tak wszechobecna w ludzkiej kondycji, może zostać przemieniona przez łaskę w doświadczenie obecności Pana. Oby poprzez wspólne świadectwo o godności danej każdemu człowiekowi przez Boga oraz przez czułe, Chrystusowe towarzyszenie osobom ciężko chorym całe społeczeństwo było zachęcane do obrony życia. Nie wolno nam podważać cywilizacji opartej na autentycznej miłości i szczerym współczuciu. Takie piękne słowa papieża Leona XIV. A nie dalej niż wczoraj w Bazylice Świętego Jana na Lateranie Ojciec Święty kolejny raz przypominał, abyśmy nie szli za modami świata, żebyśmy się nie bali tej tak zwanej cancel culture, czyli tej lewicowej kultury odrzucenia czy wykluczenia, ale żebyśmy szli za nauką Chrystusa, nie patrząc na koszty.
I uznając, że obecna droga Kościoła owszem wymaga wytrwałości, papież wzywał nas wiernych, byśmy się nigdy nie zniechęcali. Powiedział wczoraj tak: nie pozwólmy, aby zmęczenie przeszkodziło nam w dostrzeganiu i celebrowaniu tego dobra, które nas otacza. Tak, byśmy mogli odnawiać nasz entuzjazm. W końcu to właśnie poprzez miłość wyrażającą się w czynach kształtuje się oblicze naszego Kościoła, coraz, coraz wyraźniej ukazując wszystkim, że jest on matką. Matką wszystkich kościołów, a nawet mamą, jak mawiał święty Jan Paweł II, gdy zwracał się do dzieci. Koniec cytatu. A Jan Paweł II to z kolei dobre hasło, aby przejść do kolejnego punktu pozytywnego, za który ja uważam powrót do powagi liturgii oraz do powagi Stolicy Apostolskiej. Nie chodzi mi tu jedynie o to, że Leon po wyborze ubrał się w tradycyjne szaty papieskie, bo to można by uznać tylko za gest. Znaczący, oczywiście, bardzo znaczący. Ale też poza tym o tym to chyba słyszeli już wszyscy, którzy interesują się tematem Leona XIV i Watykanu. Ale wraz z Leonem do Watykanu wrócił także porządek w wymiarze liturgicznym i organizacyjnym. Homilie papieża czyta się dziś znów jak te z najlepszych czasów Jana Pawła II czy Benedykta XVI. Są pełne odnośników do Pisma Świętego oraz do ojców Kościoła. I tutaj notabene warto odnotować kolejny plus, a więc fakt ogłoszenia doktorem Kościoła Johna Henry'ego Newmana. Ale nie tylko homilie Leona XIV są dobre i uporządkowane. Także pierwsza adhortacja apostolska Leona była napisana bardzo dobrze i kilkanaście razy odwoływała się do Jana Pawła II, w tym w kluczowym punkcie krytykującym teologię wyzwolenia. To też zupełnie przeszło bez echa, a to ważne. Natomiast o tej adhortacji jest cały odcinek tutaj u nas na kanale, więc jeżeli Was to interesuje, zajrzyjcie sobie tam, ja więcej tutaj o niej nie będę mówił. Ale wystarczy powiedzieć, była dobra, mimo iż była kontynuacją dzieła rozpoczętego przez Franciszka. A przypomnijmy także coś innego. Przypomnijmy lato. Wtedy to Leon XIV w Boże Ciało wyszedł na ulicę Rzymu i cały świat widział, jak Ojciec Święty przewodzi procesji z Najświętszym Sakramentem. Pamiętacie jeszcze te wzruszające obrazy z lata tego roku? I wtedy też Leon XIV nawoływał do nawrócenia, do misji i mówił tak: razem będziemy karmić się Najświętszym Sakramentem, adorować Go i nieść Go ulicami, by przedstawić Go oczom, sumieniom i sercom ludzi.
To były naprawdę piękne obrazki i przypominały mi te, które widziałem z Chiclayo w Peru, kiedy podczas pandemii koronawirusa biskup Prevost wychodził na puste ulice z Najświętszym Sakramentem, pielgrzymował po tych ulicach, żeby błogosławić ludziom, którzy byli wtedy zamknięci w domach. Ale na tym wszystkim nie koniec. Papież Leon XIV przywrócił papiestwu tytuł namiestnika Chrystusa, usunięty kilka lat wcześniej przez Franciszka. I Franciszek także nakazał, aby nie traktować i nie tytułować go jako prymasa Włoch. I także tę decyzję Franciszka cofnął Leon, który ogłosił się prymasem Włoch i to nie od tak, ale podczas przemówienia w Pałacu Kwirynalskim przed prezydentem Włoch w październiku tego roku, 2 czy 3 tygodnie temu. Leon przyjął całą państwową ceremonię powitalną, która obejmowała uroczyste powitanie papieża na granicy włoskiej na placu Świętego Piotra. Miał na sobie mantolet i stułę, którą niegdyś nosił święty Jan Paweł II. Ale ten powrót do symboliki widać także w drobnych szczegółach. Dzisiaj na przykład kardynałowie spotykający się z papieżem występują w swoich strojach chórowych, podczas gdy papież Franciszek prosił biskupów i kardynałów, by podczas obrad synodu nosili jedynie proste sutanny. Więc mamy do czynienia z papieżem, który rozumie instytucje, ich historię oraz ich trwałe znaczenie. Leon XIV tego nie lekceważy, ale nie jest to też pontyfikat, który chciałby zerwać z przeszłością, nawet z tą przeszłością bezpośrednią. I to widać chociażby po licznych odniesieniach do papieża Franciszka w przemówieniach Leona. Tym samym przejdźmy do rzeczy, które przynajmniej ja uważam za negatywne albo powodujące zmartwienie. Nie postrzegam jako negatywne to, że papież spotkał się, nie wiem, z jezuitą Jamesem Martinem, czy z Robertem De Niro, czy innymi przedstawicielami opcji światopoglądowych, z którymi mi nie jest po drodze. I co więcej, powiem nawet szczerze, że taką krytykę papieża to uważam za dziecinną. Papież w swojej funkcji spotyka się naprawdę z wieloma osobami, ale to przecież nie oznacza akceptacji ich działań, a w większości przypadków nawet nie wiemy, o czym ze sobą rozmawiają. Więc nie wiem, dlaczego też wszyscy od razu wychodzą z założenia, że jeżeli jakiś przysłowiowy lewak spotyka się z papieżem, to ten lewak nawraca papieża. A czemu nie pomyślimy o tym inaczej? Może to papież nawraca właśnie tę osobę. Nie rozrywam też szat o to, że papież pokazał się publicznie z kostką lodu i mówił o zmianach klimatycznych. Owszem, było to pewnie niepotrzebne, ale w ogólnym rozrachunku także i nieistotne.
Niemniej są sytuacje, które mnie martwią i o dwóch Wam tutaj opowiem. I zacznę od sytuacji najnowszej i powiem szczerze, dla mnie zupełnie niezrozumiałej, czyli że tytuł Matki Boskiej jako współodkupicielki Watykan uznał za nieodpowiedni. A dykasteria nauki wiary nie tylko uznała tytuł współodkupicielki za nieodpowiedni, ale też z widoczną rezerwą odniosła się do tytułu Maryi jako pośredniczki. No, można się tylko zastanowić, co się stanie z parafiami noszącymi to wezwanie, albo co z naszą modlitwą pod Twoją obronę, gdzie przecież modlimy się pośredniczko nasza. Nie wiem, dlaczego tak się stało, bo Leon XIII również posługiwał się określeniem współodkupicielka. Jan Paweł II szczególnie je umiłował. Aż 7 razy w trakcie swojego pontyfikatu nasz papież go użył. Owszem, Benedykt XVI jako teolog, powiedzmy stereotypowo niemiecki teolog przywiązany do precyzji, unikał tego tytułu i wskazywał na możliwe trudności w jego właściwym zrozumieniu, ale właśnie w tym tkwi sedno sprawy. Jeżeli ten tytuł jest trudny do zrozumienia, to nazwanie go po prostu nieodpowiednim, nawet w dokumencie, który liczy sobie 21 stron i nawet jeżeli on był napisany jasno i sprawnie, bo tak było, to nie wystarczy. Nie wystarczy to, żeby walczyć z tradycjami, które mają kilkaset lat. Potrzebne byłoby gruntowne studium teologiczne, debata, rozmowy na poziomie parafii, bo to by pozwoliło wszystkim, nawet jeżeli nie przyjąć teraz tę argumentację Watykanu, to przynajmniej zrozumieć jakiś sens tych osiągniętych wyników, ale tego zabrakło. No i wreszcie trzeba sobie zadać też pytanie, czy ten dokument w ogóle był potrzebny? Czy naprawdę w Kościele nie ma teraz bardziej palących i pilnych spraw? Ja uważam, że prawdopodobnie ten dokument nie był potrzebny. Tak samo jak za czasów Franciszka nie było potrzeby publikowania dokumentu o błogosławieniu par w związkach nieregularnych, bo też powiedzmy sobie szczerze, jeżeli to ma być tylko błogosławienie dla jednej osoby, a nie dla związku, to czy kiedykolwiek jakikolwiek kapłan odmówił komuś błogosławieństwa czy zrobienia znaku krzyża na czole? No przecież takich sytuacji nie było. To było jakby wygenerowanie sztucznego problemu. Tak samo niepotrzebny był dekret Traditionis Custodes, który przecież drastycznie ograniczył możliwość sprawowania mszy w rycie rzymskim. Wszystkie te teksty mają charakter dzielący. Nie wnoszą niczego do dyskusji, lecz przeciwnie, ucinają dyskusję, po prostu pokazując, że ja mam władzę administracyjną i z niej korzystam. No ale właśnie dlatego prowadzą do oddalania ludzi od wiary. I w tym sensie dokument maryjny Leona XIV był niepotrzebny i też zupełnie nie w jego stylu. On, który tak mocno stara się zjednoczyć Kościół, No tym dokumentem dokłada tylko kolejnych podziałów. I owszem, ja wiem, że to był dokument opracowany jeszcze za czasów Franciszka i że mocno za nim stał kardynał Fernandez, czyli prefekt dykasterii doktryny wiary. No ale właśnie tu wchodzi kolejny negatywny punkt, drugi, który chciałbym wymienić. I to jest brak miotły, czyli brak zmian w kurii rzymskiej. Bo minęło pół roku, a w Watykanie są obecni praktycznie cały czas ci sami ludzie, co w czasach Franciszka. Ten nieszczęsny kardynał Fernandez, ten prefekt dykasterii doktryny wiary, który nigdy w życiu nie powinien był objąć tego kluczowego stanowiska, dalej je piastuje i to on przeforsował ten wyżej wymieniony dokument maryjny. Teraz w styczniu odbędzie się konsystorz kardynałów. Kończy się rok jubileuszowy, ale nie mamy pojęcia, co się na tym konsystorzu wydarzy, bo żadnych komunikatów nie było. Ja mam ogromną nadzieję, że to będzie okazja dla Leona XIV, żeby przemeblować kurię rzymską i dobrać sobie zaufanych, dobrych współpracowników. Bo na razie największą decyzją personalną Leona XIV było obsadzenie dykasterii biskupów, do której Leon powołał doświadczonego prawnika i administratora, o którym jednak mało co wiemy, bo on de facto nie udziela wypowiedzi publicznych. Ale równocześnie papież potwierdził na kolejną pięcioletnią kadencję dwóch kluczowych współpracowników z epoki Franciszka w tej dykasterii. Sekretarza arcybiskupa Ilsona de Jesus Montanari, który na tym stanowisku działa nieprzerwanie od 13 roku, więc można powiedzieć, że jest poniekąd szarą eminencją tej dykasterii, oraz podsekretarza księdza Iwana Kowacza. Styl Leona XIV jest naprawdę rozmyślnie powściągliwy. Zamiast trzęsienia ziemi mamy kilka precyzyjnych nominacji i potwierdzenie zespołów z poprzedniej ekipy. Owszem, to prawda, to podejście uspokoiło kurię, no ale z punktu widzenia konserwatywnych oczekiwań pozostawiło wpływowe szyny instytucjonalne w rękach ludzi kojarzonych z agendą Franciszka. I niestety słychać też z Watykanu, że byli współpracownicy Franciszka okrzepli już po pierwszym szoku i strachu i nieustannie pracują teraz nad tym, aby Leonowi narzucić wolę swego poprzednika i prowadzić Watykan w tym samym kierunku, co w ostatnich 12 latach. A to był kierunek fatalny. I szczerze powiedziawszy, to właśnie tutaj widzę największe zagrożenie. Jeśli Leon XIV nie wymieni środowisko wokół siebie, a dalej będzie polegał na ludziach Franciszka, to będzie źle.
Bo Kościół, i mówiąc to teraz już w takim bardzo, nawet świeckim ujęciu, ale Kościół jest po prostu gigantyczną instytucją i jeden człowiek nie jest w stanie sam wszystkiego w niej ogarnąć. Musi się opierać na zaufanych ludziach, którzy będą wypełniać jego wolę. Jaka jest zatem odpowiedź na pytanie, kim jest Leon XIV? Ktoś powiedział, że wygląda jak Jan Paweł II, a mówi jak Franciszek. Według mnie to jest opinia przesadzona, nawet mocno przesadzona. Leon nie jest drugim Franciszkiem, ale nie jest też kolejnym Janem Pawłem. W pierwszych miesiącach swojego pontyfikatu wyraźnie starał się zaznaczyć własny styl i słusznie. I bardzo bym chciał, by Leon XIV dalej kroczył tą drogą, dobierając sobie zaufanych, mądrych i bożych współpracowników. Widać w nim papieża, który naprawdę słucha Kościoła, ale też nie boi się go prowadzić pewną ręką. I w czasach zamętu taka równowaga między wiernością a rozwagą jest potrzebna.
Czy żyjemy w czasach ostatecznych? Czy to, co dzieje się wokół nas, to znaki zapowiedziane przez Boga? Ksiądz Robert Skrzypczak nie ucieka od tych pytań. W swojej nowej książce Kto wierzy, widzi więcej prowadzi nas ku źródłom nadziei, pokazując, że odpowiedzią Boga na dramat człowieka zawsze pozostaje Jego miłość i obecność w sakramentach. To duchowa podróż przez tajemnice Eucharystii, spowiedzi, małżeństwa i uzdrowienia. Przez miejsca, gdzie Bóg wciąż dotyka ludzkiego życia. W świecie pełnym niepokoju ta książka przypomina, że wiara naprawdę pozwala widzieć więcej. Wspieraj autora i wydawnictwo Biały Kruk. Kup książkę Kto wierzy, widzi więcej na www.bialykruk.pl.